Cześć, witam serdecznie w 47. odcinku serii Moje winyle, <clears throat> muzyka polska. Moi drodzy, pod koniec lat 70. kilku młodych menadżerów postanowiło polskich założyć taki ruch Muzyka Młodej Generacji. Ten ruch miał skupiać wokół siebie polskie zespoły grające różną muzykę. Była tam i elektronika, był tam i blues. Był to jednocześnie też zalążek legendarnego festiwalu w Jarocinie. Teraz o jednej właśnie z tych grup, które wybiły się na nurcie muzyki młodej generacji, a grali rocka symfonicznego. Moi drodzy, <clears throat> ja myślę, że ta kapela jest niedoceniona z tego względu, że tych płyt na rynku ich jest naprawdę jeszcze bardzo, bardzo dużo. Natomiast gdyby tego posłuchać, to jest naprawdę kawał dobrego symfonicznego grania. Grupa Exodus jest bohaterem tego odcinka i już biorę się za pokazywanie pierwszego albumu The Most Beautiful Day. Skoro rock symfoniczny, no to oczywiście panowie pobrali odpowiednie wzorce, że tak powiem, z zachodu i tutaj mamy również no Klan był szybszy, Mrowisko oczywiście, natomiast tutaj jak na początek lat 80. Panowie jeszcze grają, że tak powiem, tak zwane suity, czyli mamy jeden utwór praktycznie, ten najpiękniejszy dzień, jako suita, która zajmuje całą stronę B, trwa prawie 19,5 minuty. Natomiast na pierwszej stronie mamy Ci wybrani, Stary Noe i Widok z góry najwyższej. Trzy utwory plus ta suita wspaniale dopełniają całości. Skład grupy oczywiście Andrzej Puczyński, Wojciech Puczyński, Paweł Birula, Zbigniew Fyk i Władysław Komendarek. Władysław Komendarek oczywiście znany również jako jeden z naszych klasyków muzyki elektronicznej. Andrzej Puczyński, wiadomo, obecnie chyba dalej dyrektor ZAiKS-u. Dalej, moi drodzy, tutaj ciekawostka, pomarańczowy label, za to płyta w idealnym stanie. Widziałem to na białych, ale na pomarańczowych powiem szczerze, że rzadko.
Skoro w roku 80. Exodus wydał pierwszą płytę The Most Beautiful Day, która spotkała się z dość dobrym przyjęciem, dlatego że wytłoczono prawie i sprzedano prawie 500 000 egzemplarzy tej płyty. Praktycznie <clears throat> na każdym placu można ją znaleźć bez najmniejszego problemu. Czy giełdzie. Natomiast półtora roku później Exodus nagrywa drugą płytę, album Supernova. I Supernova, powiem szczerze, już mało co ma wspólnego z debiutanckim albumem, dlatego że panowie skupili się na wersji tak zwanej piosenkowej. No ale mimo wszystko mamy tutaj 8 wspaniałych utworów i kontynuacja debiutu jest zachowana, chociaż może troszeczkę w skróconej formie. Co nie znaczy, że mimo wszystko ta płyta jest jakaś gorsza. Nie, te obydwie płyty, i Supernova, i The Most Beautiful Day, zdecydowanie trzymają poziom, nie ma się zdecydowanie do czego przyczepić. Kawał dobrego, klasycznego po prostu elektroniczno-symfonicznego grania. Proszę bardzo, SX 2108, jeszcze płyta z klasycznym kogutkiem.